No i tak to właśnie jest, no. Dobra, słuchaj, Adrianna, muszę kończyć, bo już mi tu przyszli jacyś... Czego?
Dzień dobry, przepraszamy, czy nie wie pani, czy jest obecny dzisiaj profesor Miodek?
Nie wiem.
Bo mieliśmy mieć dzisiaj egzamin poprawkowy z kombinatoryki, nie bardzo wiemy.
To się trzeba było uczyć, to by nie było problemu. Ech, nie ma, profesor Miodek wyjechał na urlop.
Urlop.
Hmm, a czy może nam pani powiedzieć, gdzie się udał profesor?
<laughs> Chyba sobie żartujecie. Profesor nie życzyłby sobie, żeby komukolwiek udzielać takich informacji. A już nie wspomnę, że gdyby się dowiedział... Eee...
O! Co? Co wy tu robicie? Co to za najście w biały dzień?
Dzień dobry, panie profesorze.
My na egzamin poprawkowy z kombinatoryki. Jaki egzamin? Gdzie? Widzicie, żebyśmy byli w szkole. Jestem na urlopie z żoną i córką, a wy wylatujecie mi tu z jakimś egzaminem. Hmm. No już dobrze, dobrze. Egzamin z kombinatoryki. Dajcie mi chwilę, tylko się ogarnę trochę. O! Dobra, jest już późno, idziemy spać. Jest jeden wolny pokój, musicie się jakoś podzielić łóżkiem. Jutro dokończymy egzamin. Hmm. Nie, no przecież on na bank nas obleje. Za to jak mu zepsuliśmy urlop, nie wierzę, że nie zechce nas udupić. Hmm, co tu zrobić? A przylecę mu córkę, niech ma dziad stary. Aha, to ten dziad stary z żoną. <laughs> Kici, kici, słodziaku. Kochanie, śpisz? Nie no, idę się położę obok córki, bo te studenciaki jeszcze mi ją gotowi przelecieć. Aha, tutaj śpią. Córcia, wstałaś już? Córcia! Maria? Córcia! Tyle lat wykładam kombinatorykę, ale takiej kurewskiej przekładanki to ja jeszcze nie widziałem.